Do mnie! Dobry pies. A może zgłosisz budowę wybiegu dla psów w swojej okolicy?
A może infrastruktura rowerowa na trasie Twoich wycieczek na dwóch kółkach?
A może zgłosisz projekt związany z nasadzeniami zieleni, np. krzewów?
Do Czerwonackiego Budżetu Obywatelskiego można zgłosić wiele pomysłów, które zmienią naszą gminę. Projekty powinny być ogólnodostępne dla wszystkich mieszkańców i powinny dać się zrealizować w jeden rok. I pamiętajmy, im ciekawszy projekt, tym większe szanse, że wygra w głosowaniu.
Swoją propozycję może złożyć każdy mieszkaniec gminy Czerwonak bez względu na wiek.
Pamiętajcie, że projekty muszą dotyczyć zadań inwestycyjnych, np. remontu, modernizacji, zakupu wyposażenia, ale nie mogą to być budowy dróg. Możecie zgłosić projekty w dwóch kategoriach. Pierwszy do 50 tysięcy złotych brutto, drugi powyżej 50 tysięcy złotych brutto, ale nie więcej niż 150 tysięcy.
Czekamy na Wasze zgłoszenia do 7 maja.
Wszelkie informacje o Czerwonackim Budżecie Obywatelskim oraz formularz zgłoszeniowy znajdziecie na stronie internetowej gminy.